Witaj, nazywam się Jolanta Gajda i zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia kolejnego odcinka programu z cyklu Jak wychować szczęśliwego człowieka. Powiedzieliśmy sobie ostatnio, co zrobić, gdy przykre doświadczenia z dzieciństwa utrudniają Ci w jakiś sposób osiągnięcie czegokolwiek w dorosłym życiu. Gdy wydaje Ci się, że nie potrafisz być dobrym rodzicem, bo nie miałeś dobrych wzorców. Zakładam, że podjąłeś męską decyzję lub podjęłaś, że coś z tym wszystkim zrobisz i nie będziesz się dalej biernie poddawał negatywnym wpływom z przeszłości. Poznasz dzisiaj 6 kroków, które są niezbędne, żeby to rozprawienie się z własnym trudnym dzieciństwem było skuteczne i było trwałe. 6 kroków, które pomogą Ci być dobrym rodzicem, dobrym partnerem, szczęśliwym człowiekiem. Przyznaj sam przed sobą, że problem istnieje. Nie mów, tata mnie bił, ale wyrosłem na porządnego człowieka. Albo mama nie okazywała mi czułości, ale jakoś tam mnie kochała. Nie usprawiedliwiaj swoich rodziców i nie umniejszaj problemu. Po prostu przyznaj ze spokojem, że problem istnieje. Oszukiwanie samego siebie tak naprawdę nic nie daje. Upychanie przykrych wspomnień gdzieś do najdalszych zakamarków świadomości może skutkować tym, że ujawnią się one w najbardziej nieoczekiwanym i niepożądanym momencie. Uwolnienie się od wpływów trudnego dzieciństwa to trochę jak wyjście z uzależnienia. Alkoholik, żeby w ogóle miał jakiekolwiek szanse na wyjście z nałogu, musi otwarcie sam przed sobą przyznać, że jest alkoholikiem, że ma problem. Podobnie ty, jeśli są gdzieś wspomnienia, które ci gryzą, które nie pozwalają ci dziś w pełni rozwinąć skrzydeł, przyznaj sam przed sobą, tak, mam problem. Tylko nie zapomnij dodać, ale go rozwiążę. Krok drugi, postaraj się zrozumieć swoich rodziców. To nie chodzi o to, żeby ich usprawiedliwiać, ale warto dowiedzieć się, co tam w nich głębiej siedzi, czy się działo. Gdy dowiesz się, jakie było ich dzieciństwo, jakie oni mieli przeżycia i doświadczenia, pozwoli ci to lepiej zrozumieć, dlaczego postępowali tak, a nie inaczej. I mogę się założyć, że skoro nie potrafili tobie okazywać miłości w sposób właściwy, to na pewno ich własne dzieciństwo kryło wiele mrocznych i bolesnych tajemnic. Jeśli lepiej poznasz swoich rodziców, lepiej poznasz ich przeszłość, przyczyny błędów, które popełniali, łatwiejszy będzie dla ciebie krok następny, czyli trzeci. Krok trzeci. Wybacz swoim rodzicom. Jeśli nie wybaczysz swoim rodzicom, to mam dla ciebie złą wiadomość. Sam nie będziesz dobrym rodzicem. Powtórzę może jeszcze raz, bo to naprawdę bardzo ważne. Nie będziesz dobrym rodzicem, jeśli nie wybaczysz swoim rodzicom ewentualnych krzywd, które tobie wyrządzili, czy błędów, jakie popełnili. Wybaczyć to nie znaczy usprawiedliwić. Wybaczyć to znaczy uwolnić się od negatywnych emocji z tym związanych. Od żalu, smutku, rozgoryczenia, rozczarowania, złości czy nienawiści. I nie ma tutaj znaczenia, czy twoi rodzice jeszcze żyją, czy już nie, czy utrzymujesz z nimi kontakty, czy też nie. Bo wybaczasz nie po to, żeby im zrobić jakąś przyjemność, tylko po to, żeby te negatywne emocje, które gdzieś tam w tobie się kryją, żeby one nie odbierały ci energii, pozytywnej energii, która tak bardzo ci jest potrzebna do budowania własnego życia. Krok czwarty. Zastanów się, jakim chcesz być rodzicem, partnerem, człowiekiem. Budując własne nowe życie, musisz wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz, w jakim kierunku zmierzasz. Jako rodzic musisz wiedzieć dokładnie, jakie cele chcesz osiągnąć, wychowując swoje dziecko, a potem nauczyć się konkretnych metod, które pozwolą ci te cele zrealizować. Pamiętać tylko należy, że ten wzorzec, jaki sobie wymyślisz, czy to będzie wzór rodzica, czy partnera, czy człowieka, to jest pewien ideał. Nie wyznaczasz go sobie po to, żeby po pierwszym lepszym błędzie, jaki popełnisz, a popełnisz ich mnóstwo, żebyś rozpaczał, że jesteś do niczego. Ten wzorzec ma stanowić tylko dla ciebie pewien drogowskaz. Jest to takie światełko, które wyznacza kurs twojego życia. Pamiętaj tylko, żeby tego światełka nie tracić z oczu.
Krok piąty. Zrób przegląd swojej walizeczki. To jest to, o czym mówiliśmy sobie w ostatnim odcinku. Zastanów się, jakie masz mocne strony i jakie możesz wykorzystać, jakie masz słabości i jak nad nimi pracować. Czasami bywa tak, że to, co się wydaje słabością, może okazać się w pewnej sytuacji atutem. Musisz po prostu lepiej siebie poznać, troszkę wejrzeć w siebie, sprawdzić, jakimi dysponujesz zasobami. Jeśli nie potrafisz tak siebie obiektywnie ocenić, nie potrafisz znaleźć w sobie tych dobrych stron, tych mocnych stron, poszukaj w pamięci momentów, kiedy za coś Ciebie pochwalono. Być może było to w szkole, może w pracy, może wśród przyjaciół. Przypomnij też sobie takie momenty w swoim życiu, kiedy coś Ci się udało, coś Ci się powiodło, czymś się wykazałeś. I z tych właśnie fragmentów swojego życia czerp wiedzę o sobie i czerp siłę. Krok szósty. Pracuj nad sobą i rozwijaj się. Jest to krok ostatni i najtrudniejszy, ale jednocześnie przynoszący najwięcej satysfakcji. Taka codzienna praca nad sobą, nad swoim sposobem myślenia, swoimi postawami, nawykami przyniesie efekty. Tylko nie czarujmy się, jest to mozolna, uciążliwa charówka, szczególnie na początku. Potem, gdy już wypracujesz w sobie takie pozytywne nawyki i postawy, będzie coraz łatwiej. Jedno jest pewne, warto ten wysiłek podjąć. Fajnie jest potem spojrzeć wstecz i powiedzieć sobie: niesamowite, jak bardzo się zmieniłem. W ostatnich dwóch odcinkach trochę odeszłam od tematyki rozwoju dziecka, bo chciałam, żebyś wiedział jedno. Bez względu na to, jakie są Twoje wspomnienia z dzieciństwa, bez względu na to, co przeżyłeś jako dziecko, możesz być wspaniałym rodzicem dla swoich dzieci. A to, czy nim będziesz, zależy tylko od Ciebie. Skoro już to wiesz, możemy spokojnie wrócić do zagadnień związanych z rozwojem małego dziecka. Do usłyszenia w następnym odcinku.